Cześć, dzień dobry, witam wszystkich. Słuchajcie, dzisiaj mamy na sprzedaż pięknego VTX-a 1.3 Custom, model 2007, motocykl w wersji amerykańskiej, wyprodukowany w 2007 roku. Do Niemiec przyjechał jako bezwypadkowy w 2017, od tego momentu miał jednego właściciela. Ja go bezpośrednio z domu odkupiłem, także motocykl z rynku niemieckiego, pochodzenie Stany Zjednoczone. Słuchajcie, motocykl oryginalny, przywieziony jako bezwypadkowy w oryginalnym malowaniu, biała perła, pięknie się tutaj mieni na słońcu. Słuchajcie, motocykl naprawdę w bardzo dobrej kondycji. Zaraz go tutaj uruchomimy. Stacyjka. Przebieg udokumentowany 34 tysiące mil, czyli około 50 tam kilku tysięcy kilometrów. Pali od strzału 50 tysięcy kilometrów. Ten silnik jest po prostu dopiero dobrze dotarty. Że pracuje jak masełko, słuchajcie. Bezszelestnie. Żadnych tutaj stuków, puków. W końcu to jest Honda. Chłodzony cieczą oczywiście motocykl. Tarcza hamulcowa cały czas oryginalna, w bardzo dobrej kondycji. Opona przód bardzo ładna, jakieś 90%. Akcesoryjna szyba do motocykla z takim solidnym mocowaniem. Słuchajcie, motocykl oryginalny, nic tu nie było polerowane, nigdy odnawiane. Także bez korozji, bez jakichkolwiek elementów zaśniedziałych, skorodowanych. Naprawdę w super kondycji. Oryginalne wydechy. Bardzo cichutko tu pracuje, nie wybebeszone. Tylna tarcza hamulcowa jest również oryginalna, w doskonałym stanie. Tylna opona jakieś 30-40%. Także VTX pracuje perfekto, nie wymaga nakładów finansowych, naprawdę zachowany w doskonałym stanie. Akcesoryjna kanapa żelowa do motocykla, jakiś wałeczek tutaj. Słuchajcie, tutaj obudowa wału kardana. Nic tutaj nigdy nie polerowane, nie odnawiane. Wszystko w oryginale. Tu na wahaczu nie ma kompletnie żadnej korozji. Będzie około 50 zdjęć. Spójrzcie tu pod spodem. Wszystko czyściutkie. Niepordzewiałe. Zgubiła się tutaj zaślepka śruby wahacza. Jest zamówiona nowa w serwisie. Jutro będzie oryginalna Hondy. Także tutaj chromy, słuchajcie, naprawdę pięknie utrzymane. Wszystko. Nic się tu nie złuszcza. Motocykl nie ma śladów przewrotek, jakichś wypadków. Zresztą ma czystego titla. Można sobie w Carfaxie sprawdzić. Także przepiękny VTX. Zapraszam serdecznie do zakupu. Chłodnica w idealnym stanie.
Jeżeli ktoś szuka takiego krążownika, to serdecznie zapraszam. Jedyny element, który w każdym VTX-ie zaczyna się podnosić chrom na nich, to obudowa filtra powietrza. Takie ma złuszczenia, tutaj fałdy się zaczynają robić, ale to jest bolączka wszystkich VTX-ów. Chińczycy o tym pomyśleli. Ta obudowa ozdobna nowa kosztuje 90 zł, chromowana na AliExpress, że można ją sobie wymienić. Poza tym motocykl w doskonałym stanie, zapala na dotyk, pracuje wzorowo, jeździ pięknie. Oryginalne, ciche wydechy. Także serdecznie zapraszam. Motocykl będzie przygotowany do rejestracji. Możemy go dostarczyć w dowolne miejsce w Polsce. Możemy go sprzedać na raty. 15 minut motocykl jest wasz. Także tradycyjnie około 50 fotek zamieszczę w opisie filmu. W komentarzach będzie cena motocykla, będą zdjęcia. Także zapraszam do zakupu, jeżeli ktoś szuka takiego pięknego VTX-a. Pozdrawiam, proszę pisać, proszę dzwonić. Do zobaczenia, do usłyszenia.